Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Third Age Total War i submod M O S, kampania Mordoru, która jest jak na razie jedną z najlepszych kampanii, jakie mieliśmy. Więc tak, pierwszą rzeczą, co, co trzeba zrobić, to wzmocnić obronę Osgiliath! Aaaa!
Pull back!
Cofajcie się.
Pull back!
Dobra. Ściągniemy posiłki. Dopiero mu skopiemy dupsko. Ci nie pójdą, ale ci już mogą iść. Zabić ich! Wyrżnąć! Wszystkich! <clears throat> Na automacie nie będziemy tego wszystkiego bić się. Strać. Nie bierzemy jeńców. Choć mógłbym ich wziąć na przesłuchanie, tak. Hmm, to by się przydało. Oczywiście, dobra, wejdźmy tutaj. W Minas, do Minas Morgul przejdą kolejne poczwary. Cudownie. Tak, wreszcie możemy tutaj werbować troszkę więcej lepszych sił. Dobra, jeden oddział łuczników też niech będzie. Tu się e, tworzy budynek, cudownie. Plac musztry, gwardia. Również poprosimy teraz ten budynek. <clears throat> Wreszcie zaczynam nadrabiać swoją potęgę militarną, która w zasadzie powinna być od samego początku. Ty, przyjacielu, pójdziesz do Minas Morgul, gdzie będziesz nadzorował wszystko. Kto tu jest? Ranny. Ranny jest jeden oddział włóczników i troszkę mieczników. Ci sobie myślę, że poradzą. Jak wygląda sytuacja tutaj? Możemy coś budować, ewentualnie moglibyśmy pójść dalej. To by było ciekawe. Wymiana zboża. Możemy tutaj wzrost handlu towarami zrobić. Ale mam tylko chyba dwa od... No właśnie, mam tutaj dwa oddziały. Nie, nie, to nawet nie ma co się tutaj pakować. Jak z Melkorem? Czy z wiarą, chodzi mi o wiarę, bo oni wierzą, oczywiście są wyznawcami Melkora. Przynajmniej o ten region nie trzeba się za bardzo martwić, jeżeli chodzi o Melkora. Jest tu naprawdę prosto. Już gorzej będzie w dalszych sektorach tutaj Gondoru, gdzie jest raczej ta wiara. Jak oni się nazywali? Um, Dundainowie. Właśnie, wiara Dundainów. I widzę, że Minas Tirith ma naprawdę silną obstawę. Są tu piechota Gondoru, tu są gondorscy włócznicy, masa łuczników, naprawdę potężna, silna, bardzo silna armia, taka zbalansowana. Tak, Osgiliath. <clears throat> Do szkół. Tutaj, znaczy wiecie co, zrobimy sobie tak, oni tak nie mają za bardzo doświadczenia, tak sobie po prostu połączymy, żeby były pełne oddziały. Będziemy chcieli teraz tutaj rozwinąć sobie tą strażnicę miejską, żeby był lepszy garnizon. Wieżę z balistami niekoniecznie. Na razie zróbmy chatę myśliwską.
Mm, no i chyba będziemy musieli skończyć turę. Się jeszcze właśnie zastanawiam, co by tu można porobić. Chętnie bym użył też swojego szpiega jakiegoś. Gdzie jest mój szpieg ogólnie? A, tutaj jesteś. Doskonale. Więc tak. <clears throat> Ta osada na pewno się nie wybroni. Mm, więc szpiega poproszę w to miejsce. Chcę zobaczyć, czy nie nad... Harad, mógłbyś się tak troszkę tutaj zadziałać? Bo ja wiem, że masz mu makile i tak dalej. Wypadałoby ich w końcu użyć. Dobra, sprawdźmy jeszcze wiadomości. Droga zablokowana dla szpiega, to przed chwilą widzieliśmy. Powiększenie świty. Zrobimy save'a i skończymy turę. Ale serio, jak na razie jest to jedna z najlepszych kampanii w Medievala, jaką miałem. Jest genialna. Czemu stopera nie włączyłem? Czy odpaliłem go, ale nie, nie uruchomiłem? Pytacie też, czemu nie nagrywam krasnoludów. Krasnoludy są moim zdaniem najnudniejszą frakcją ze wszystkich, bo mają, są bardzo oddalone prowincje, poruszają się na niewielkie odległości, a dodatkowo jeszcze mają potwornie wolny werbunek, niewielkie siły, potężne, oni są, oni są potężni, faktycznie, że tam rozbijają podstawowych orków jak pierzynę, ale żeby dojść do lepszych jednostek, potem sprowadzić tą armię z północy na tej wielkiej mapie, to już troszkę trudniej. Dobra, kolejnego generała może już nie potrzeba, bo będzie za dużo. Ale tak, na pewno zaatakujemy te posiłki, które tutaj się zbliżają. Połączymy ich z Minas Morgul. Świetnie, to już jakaś armia, która będzie w stanie tam przynajmniej konkurować. Wy też idziecie do Minas Morgul. I mój zarządca też do Minas Morgul. Poprawił troszkę dochody. I zaatakujemy ten oddział. Pięknie. pięćset trzydzieści. No ja, no bez jaj. Zaatakujemy nocą. I osiemdziesiąt osiem straconych, bardzo ładnie. Strać. Świetnie. E, czy ja tutaj chcę mu pomóc? Myślę, że tak. Doślemy tą pomoc. Jak tam jest w Osgiliath, będziemy mogli niedługo coś werbować. Za ile tur? Za trzy tury będzie dopiero coś. Może tutaj wielkiej konstrukcji mur będzie do ulepszenia. Tych sobie przetrenujemy. Elennuin, nic się nie dzieje. Tutaj jest rozbudowa. Dalej sprawdźmy teraz te wszystkie rzeczy, więc tak. Przede wszystkim chciałbym rozbudować drogi w tej prowincji. Przyda się, ponieważ jest ona dość rozległa. Barad-dûr też się przydadzą lepsze drogi. Będziemy mogli szybciej dosyłać te lepsze jednostki. O, widzicie, mamy urkowych, nie, orkowych łuczników. To już jest znacznie lepszy oddział. W takim razie zwerbujemy sobie jeden. Mamy tutaj trzy dodatkowe oddziały, które poślemy na front do Osgiliath, żeby wzmocnić zaplecze.
Mm, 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 mm. Zobaczymy, jak Gondor sobie poradzi niedługo z dwoma pełnymi armiami, które ruszą na Minas Tirith. Orkowy obóz. Cudownie. Więcej orków. Powiedziano wojnę. Dale z Isengardem się tłucze. Cudownie. Elfy z Lorien mo są finansowo najlepsze. My jesteśmy dopiero czternaście. Ja za to w produkcji jestem najlepszy. Świetnie, mam najlepsze jakby dochody na jedną turę ze wszystkich frakcji. Znowu save all. I zakończymy turę. Przydałby mi się więcej szpiegów, by mi się przydało, wiecie? Czy jest tu gdzieś miejsce, gdzie bym mógł zwerbować szpiega? Czy musiałbym rzeźnię postawić? I dopiero wtedy. Pewnie rzeźnia pozwoli nam dopiero werbować szpiega. No, nawet nie mam co szukać. Ta. Będzie trzeba rzeźnię postawić. Gdzieś tu ustawimy w Osgiliath, żeby było blisko. Ten szpieg na razie nic nie wykrył. Oni zostali odparci. Świetnie, do, te, do tej osady możemy się cofnąć, jeżeli będą problemy. Możemy ich doszkolić, naprawić. Nie, drewniany zamek, ulepszenie. No zobaczmy, no, tylko sto osiemdziesiąt i tak mamy malutko pieniążków, ale opłaci się to i skończmy turę. Austin Hill można by wzmocnić troszkę garnizonem. To jest jakaś tam twierdza, ale daje malutkie dochody, ale zawsze jakiś tam. Mhm, wycofali się, zobaczcie, nie chcą ryzykować, wiedzą, że Harad jest za plecami i są całkowicie odcięci od zaopatrzenia. Mądra decyzja. Mam nadzieję, że Harad w końcu zaatakuje. O, zaatakował! Tak, przejął wreszcie jakąś osadę Gondoru, to dlatego skończył się taki napływ jego sił. Dobrze, mamy nocnego wojownika, minus jeden do lojalności, co cię dyskwalifikuje na starcie.
No sleeping here.
Więc tak, generał Mordoru niech wspomoże. Za cztery tury. Akurat postaram się zebrać w ten czas lepszą armię. Konstrukcja balist, na pewno będzie też trzeba to rozwinąć. Tutaj więcej jednostek mi nam będzie potrzebnych aktualnie. Tak samo jak na przykład ci, ci, więcej tych. Na razie po prostu więcej armii. Nie może nie tyle, że lepszej, ale chcę, po, potrzebuję dwóch pełnych armii do walki z nimi. Tutaj bym sobie chętnie zbudował łuczarzy. Pozwoli to później po rozwinięciu budować orkowych łuczników, którzy już tam troszkę dają radę, bo ci zwiadowcy są bardzo słabi.
Najbardziej rozwinięta frakcja Gondor nas wyprzedził. No, produkcja. Jesteśmy na drugim miejscu. Tutaj się skończyło coś budować. W takim razie rozwiniemy sobie później również drogi piaszczyste i Minas Morgul. Czy Minas Morgul? Nie, to nie jest Minas Morgul, nie jest zbyt duże. Ale te drogi tutaj na pewno będą na plusie. Mhm. Dalej kończymy turę. Musimy poczekać. Muszę mieć dwie pełne armie, żeby uderzyć na Minas Tirith. Inaczej nie ma szans. Jest ich za dużo i chyba i tak to będzie oblężenie ludziska, a nie szturm, bo no bez troli to nie dałbym rady tego zająć. Skończmy turę. No i proszę, Rohan będzie mi się tu panoszył. Trzeba będzie odbić to miasteczko później.
They're attacking the camp!
Tam jest chyba w ogóle Nazgul, więc... O właśnie. czterysta dwadzieścia cztery do jednego. Możemy się pobawić, spróbować, ale nie sądzę, bym zabił aż tak wielu. Upiory pierścienia Su e, zajmują tą osadę. O, ho, ho, to osada. To, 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 to jakiś obozik jest. Dobra. Mhm, nawet się rozwiniemy. Nie, nie możemy się już bardziej nawet rozciągnąć. Włócz, <laughs> to, to są włócznicy. No dobra. Będzie trudno. Uderzymy z nich po prostu. No, Nazgul na przodzie. Mhm, świetnie. I do tyłu. Być może to będzie niegłupie, wiecie? Mamy trochę minut. A my jedną szarżą zabijamy bardzo dużo ich. To są najsłabsi włócznicy Rohanu, więc nie powinno być aż tak problemów. Jeszcze jedna szarża. To jest taktyka na walkę konnicą. Pięknie. Ten rozdział już w zasadzie rozbity. Stało mu ilu? dwudziestu, cudownie. Kolejna szarża za chwilę będzie. Przyspieszymy to może troszkę. Teraz nawrót. Tak jest, ci są załamani, cudownie.
Our enemy has command of the city.
Dobra, pięć minut to on sobie może poczekać. Świetnie, kolejny.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Co się okaże, nie stracimy żadnego Nazgul. Żadne... A, straciliśmy jednego jeźdźca Numenoru. Ponownie. Niech przyślą większy garnizon.
For the moment, the fortune of battle goes our way.
<laughs> Z ich dwudziestu tylko.
Let's pray it remains as such. If we continue like this, we will smash the enemy.
No i koniec z nimi, cudownie. Pięknie. Teraz tych. A to jest jakaś słaba tam jazda, ciężka konnica, ale no dobra. Postaram się ich zabić.
Our foe has lost control of the city.
Jeszcze pisk. No, to jest... Pod... I teraz rozumiecie, czemu ja nie chciałem e, jeździć całą armią takich. Ja mogę ich używać do obrony miast, ja mogę ich używać jako generała, także powiedzmy rzucamy go do walki, ale dopiero wtedy, kiedy będzie naprawdę potrzebne to. Natomiast nie w momencie, gdy ja mam takich dziewięciu w armii i to jest, no, ich jest, oni są po prostu za mocni, jeżeli uderzyć wszystkimi na raz. Plus na przykład armia trolli. To jest już armia Mordoru, taka, którą ja nazywam, że to są noby. Ja, dla mnie to autentycznie noby tak grają, bo to, to jest niezbalansowane totalnie. To one nie by, te Nazgule nie były projektowane w ten sposób, by utworzyć z nich armię, tylko one były projektowane po to, by to był bardzo dobry dowódca na czele armii sługusów i orków. To jest, to jest po to oni byli. Dobra, mieszana lojalność. Uuu, minus dwa, to jeszcze bardziej do widzenia. Władca ciemności wybrany. What the fuck? Oddani wierność do Władcy Ciemności jest niezachwiany. Jego osobiste i jego osobiści doradcy do wszystkich złych dziedzin kłaniają się, kłaniać się będą przed ich panem. Cudownie, wybrali mnie na Władcę Ciemności. <laughs> Piszę sobie to w C V. Będzie zajebiście. Więcej tych orków. Tak samo tutaj. Musimy stworzyć dwie pełne armie, zanim ruszymy na mm, pozostałe, na tą Minas Tirith. Tutaj tak samo z Dol Guldur. Niech wejdą posiłki. Nawet nie będziemy fatygować naszego głównego Nazgula do tego, by nam dowodził tą armią. Cudownie. Więc tak, tu się coś buduje, tu się nic nie buduje. W takim razie zróbmy sobie drogi. Znów, znów polepszymy sobie też tutaj trakty. I teraz tak, w Czarnej Bramie. W Czarnej Bramie przydałoby się, przydałby się garnizon. Świetnie. Radca awansuje. Sauron, władca ciemno... Yy, władca ciemności Mordor. Racje pogorszone. Rohan rozpaczliwie. Wypowiedziano wojnę. Dale z Gundabad. To oni się biją gdzieś tu, tutaj już chyba, gdzieś tam na dalekiej północy. Najbardziej rozwinięta frakcja, to się wie. I wroga armia zmuszona do ucieczki. Wreszcie spychamy Gondorczyków daleko na, na swoje, za swoje ziemię.
I powoli mam nadzieję, że będziemy mm, brnąć w stronę trolli. Przydadzą mi się z dwa oddziały trolli w armii. Wszystko tutaj gra? Gra. No i cudownie. Ciekaw jestem, czy tutaj jest jeszcze jakaś osada, ale chyba jest, bo Run tutaj się już zajął. Chyba nawet tutaj widzę granicę taką cieniutko zaznaczoną. Bo oni dostają tamtą osadę jako spawn po prostu, od tak z urzędu. Dobra, Mordor, zapis. I koniec tury. Znowu? Okej.
They're attacking the camp!
Bo to jest jeszcze chyba słabsza armia niż poprzednio. Wow, dobra. No to co, jazda ponownie. Muszę tu dosłać jakieś posiłki, żeby nie atakowali tak ochoczo. Najpierw by trzeba było rozbić łuczników.
The tide of battle seems to have turned against us. We must act and halt this turn of events.
Ta, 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 już reagujemy przecież. Tutaj. Łucznicy. Dobrze, najpierw zaatakujemy tych włóczników, czy łuczników? Nie, miotacze. Najpierw na tamtą stronę. Tylko przyspieszmy to. Okej, uderzymy ich z... O, pięknie ich uderzymy. Dobra, cały oddział rozbity, cudownie. Teraz tutaj tą ciężką piechotę.
The enemy are badly bloodied.
Oni są tak potężni, że nawet nie muszą szarżować na zwykłą taką piechotę, tylko mogą ich wyrżnąć. Po prostu. Bardzo podobna niestety jest ludziska jednostka Gondoru, ciężkiej, ciężkiej konnicy Gondoru, bo to jest, yy, to jest milicja, no to wiecie, oni są może troszkę lepsi od chłopów, no to nie dziwcie się, że akurat teraz ich tak rozbijamy.
Our foe has taken control of the city. Our foe has lost control of the city.
Jeszcze zawyjemy sobie. Ci dopiero tam zadają nam jakieś obrażenia, bo są włócznicy. Trochę do tyłu.
Our foe has taken control of the city.
Ponownie.
Our foe has... For the moment, the fortune of battle goes our way.
I kontynuuj, tak, wybijemy. Wyrżniemy ich do końca, żeby nie uciekli.
Let's...
No i pięknie. W sumie na tych dwóch atakach straciliśmy tylko paru Nazguli, więc siedmiu łącznie chyba. Albo ośmiu, bo wtedy trzech straciłem. Stracił. Wolę nie tracić po prostu osad bez tak, bez potrzeby. W sumie to mogę to nawet dosłać drugiego Nazgula, żeby bronili. No, powodzenia z zdobywaniem wtedy.
Ustawimy sobie, sobie tutaj zaraz wieżyczkę, żeby obserwować, czy przeciwnik nie nadchodzi. Bo więc tak. Rohan ma potężną konnicę. Najlepszą w grze. Ale piechotę ma koszmarną. Nocny wojnik, rycerskość, lojalny, dziesięć punktów ruchu, to jest bardzo dobra umiejętność, punkty życia również, zysk z handlu, morale, dowodzenie, zajebisty, bierzemy go. I od razu tutaj, do Osgiliath. Świetnie, kolejne oddziały niech się poruszają. Najpierw sobie tutaj wzmocnimy ten garnizon, jest już pełna armia, cudownie. Dwie tury do kapitulacji, zajebiście. W takim razie cała ta armia, która tutaj będzie, dojdzie do Osgiliath. Dobrze, teraz zacząłem wreszcie budować swoje zaplecze militarne. Dopiero teraz. W trzydziestej pierwszej turze jestem w stanie coś tam, coś tam zacząć zasypywać przeciwnika potężnymi jednostkami. Ulepszymy sobie wszędzie drogi ludziska. To nam podniesie troszkę też wymianę dóbr z innymi tutaj miasteczkami, czy naszymi zamkami. A poza tym fajnie, jak się wszystko coś buduje i coś się gdzieś robi. Tutaj natomiast chciałem właśnie jeszcze może kawałeczek i jeszcze kawałeczek i ociupinkę tutaj. Wieża strażnicza, cudownie, wracaj do miasta. Tu sobie jeszcze ustawimy też gdzieś wieżę strażniczą, żeby obserwować, czy coś się dzieje. I dwa oddziały bandy orków? Niekoniecznie. Co my możemy tu zbudować? Możemy tutaj zbudować strażnicę, straż miejską. To są ci zwykli orkowie z włóczniami. Najbardziej rozwinięta frakcja. Znowu Gondor nas wyprzedził. Czy tędy ktoś idzie? Tak, tędy idą już.
I will only address you in battle.
I mają gwardzistów z Dol Amroth. Będzie trzeba się później z nimi rozprawić. Ale jak widzicie, to jest naprawdę spora armia. Jakbym tak miał powiedzieć, to Gondor też ma z dwie armie pełne. Będzie trzeba ich jakoś rozbić, bo ta jest silna. No dobra, zakończmy turę. Czasami się zastanawiam, czy trzeciej armii bym nie potrzebował w tym rejonie, żeby zaatakować Minas Tirith. Trzy wielkie armie. Dopiero wtedy. Hmm. Właśnie mam szatański plan. Użyjemy króla Nazguli jako generała i zrobimy historyczną bitwę o Minas Tirith. <laughs> Mhm, nadal cztery tysiące prawie dochodu. Świetnie, tego nie chcę. Kolesia. Czy bardzo stracę na dochodach? Oj, bardzo. To ty jednak wiesz co, siedź se tutaj. Pieniądze ważniejsze. Barad-dûr gotowe. Cudownie. W takim razie plac musztry by to trzeba było wybudować. Ewentualnie hodowa trzody. Warsztat kowala. Można wieże balistami są aktualnie niepotrzebne. Zobaczmy, co jeszcze możemy zwerbować. Więc, o, wreszcie. Gwardzistą gwardię mam. Orkowi szabrownicy. To jest też bardzo dobry oddział. Bierzemy tych trzech. Osgiliath. Długo jeszcze będzie budowa? Jeszcze troszkę. To w takim razie naprawmy już te mury. Ta twierdza padnie w następnej turze. Cudownie. Mam nadzieję, że oddadzą bez walki. Tutaj również niedługo będziemy mieć tą gwardię. A także zwerbujemy jeszcze z dwa oddziały. Tak, dla zasady. Rzeźnia. Mogę szpiega werbować. Dobra, tutaj wybudujemy sobie rzeźnię dla tego szpiega. I dowódca, który idzie aktualnie do Minas Morgul. My całym tym garnizonem wychodzimy stąd i mamy tutaj prawie pełną armię. Cudownie. Nawet jeszcze tych przekażemy. Czy Nazgula jako dowódcę? Czy co? Potrzebuję Nazgula jako dowódcy. <clears throat> Potrzebuję <clears throat> bardzo dobrego dowódcy, więc tego będzie to Nazgul. Mam dwóch. W takim razie wymienimy go później z tym. Tutaj jeden generał zostanie. Więc tak, zabierzemy tego. Bo jeden, jeden generał będzie broił Cair Andros. Drugi natomiast Nazgul przejmie jego miejsce. A w tym miejscu jeszcze chciałem ustawić jedną wieżyczkę. Żeby sięgać wzrokiem troszkę dalej. Pięknie. I cóż, zobaczmy. Misja nieudana. Zablokuj port Minas Tirith. No, ciężko jest to wykonać. Raport z rekrutacji Minas Morgul, Cirith Ungol. Mamy lepsze drogi wreszcie. Zajebiście, zapisz grę. Mordor. I skończmy turę. Zobaczymy, czy wyjdą z tego Cair Andros, czy jednak będą chcieli walczyć. Matko Boska, ile tu jest armii Gondoru? <clears throat> Toż to chore.
We've destroyed the enemy!
Pięknie. Osada z... Okupowana. Okupacja. Nie będziemy go niszczyć. Ale on utracił teraz już dużo.
Odkryto Edoras. Dotarłeś do Edoras, stolicy Rohanu, zbudowanego przez drugiego króla Rohanu, Brego, a syn Eory, a młody... Jezus Maria, te nazwy! A ten tego, a tamten tamtego, gdy był ten tego... Nie! Nie umiem czytać tego. Respekt, posłuszeństwo, lojalność, do widzenia. Nowa misja. Następujący tro... Następca tronu musi dołączyć do inwazji Edoras. Uuu. Inwazja na Edoras. Zwołano inwazję.
The power of the enemy is growing.
Mroczny pan Sauron wzywa do inwazji, aby przyłączyć nowe krainy do cienia.
His war on this country will come swiftly.
To jest czas dla wyznawców Morgotha, aby odrzucić swoją odwieczną i... Yy, <clears throat> co, co, co? Odrzucić swoją odmienność i zjednoczyć się pod jedną flagą. Oko Saurona zmiażdży wrogów Mrocznego Pana. Musi utwo- musisz utworzyć armię w ciągu dziesięciu tur, aby przyłączyć się do inwazji. I to jest idealny czas, by ruszyć na Minas Tirith.
To achieving its goal.
Pięknie, nowa misja. Zablokuj port. Oho, dalej się nie dało. Weźmy w takim razie tutaj wszystko. Doszkolimy, raczej nie, zwerbujemy nowe siły. Tych mamy wreszcie. Więc tak, weźmiemy ich sobie, to jest bardzo dobry oddział. I tak, generał zostaje, atakujemy Osgiliath, szturmując w następnej turze to miasto. Tak samo jak i tutaj. Bierzemy tych. Bierze, jeden dowódca zostaje, drugi tutaj. Świetnie. I musimy jeszcze dosłać więcej chyba posiłków. Pod postacią tych ciężkich oddziałów. Skuteczny przeciwko pancerzowi. Tych weźmiemy, oni są lepsi. Pięknie, dwie armie. No i tak, zobaczmy, co możemy tutaj. Mm, tu możemy jeszcze więcej. Konstrukcja balist, pracownia grab- garbarska. Weźmy konstrukcję balist, teraz będziemy troszkę w artylerię szli. Kariandros, co tu jest? Urząd werbunkowy, ale nie mój. Premia na porządku wynikając z wysokiej jakości. Nie, później go zmienimy sobie spokojnie, ale za to zrobimy tutaj po naszemu, czyli kaplicę Melkora. Świetnie. Ach, ta muzyka. Największa frakcja. Niedługo będzie też najpotężniejsza. Plac budowy, cudownie.
Mhm, tu się wszędzie coś buduje. W Barad-dûr będę chciał zbudować sobie hodowlę trzody dla większych dochodów i zapiszemy teraz grę. Szykuje się naprawdę potężna bitwa niedługo, ludziska. Dołączymy za chwilę do tej krucjaty, tylko w momencie, gdy przejmiemy Edoras. Nie, nie Edoras, tylko Osgiliath. Musicie pamiętać też o fakcie, że jeżeli przejmujemy stolicę wroga, to i na jego terenie, na, na terenie jego królestwa spa-, spawnuje się pełna armia. Uuu, no dobra. Duża bitwa przed nami. I czym ty mnie atakujesz? I co ja mam? Przede wszystkim ja mam dość nieciekawą armię tutaj. Ty masz za to naprawdę dobrą armię. Dwa oddziały elitarnych. Ci są... Ci się praktycznie nie liczą, jest ich za mało. Jeden oddział łuczników. Będziemy mogli, musieli dobrze zagrać Nazgulem. I tutaj tak. Najemnicy topornicy. Z czym, że bardzo osłabił swoje siły. To może być dla nas wielka korzyść. Tutaj kolejny elitarny oddział. Ci są zwykli akurat. To ludziska, ta bitwa już w następnym odcinku, bo dzisiaj nie zdążymy zrobić. Ale cztery tysiące naszych orków. Jeżeli to wygramy, em, możliwe, że będziemy mogli wreszcie zaatakować Minas Tirith. Dobra, do zobaczenia. Hejka!